Złe czasy tworzą silne osobowości, silne jednostki, bo w złych czasach, żeby przetrwać w tej dżungli całej, to trzeba być naprawdę bystrym, cwanym i przebiegłym, żeby przetrwać i przeżyć. Dobre czasy, gdzie mam na wyciągnięcie ręki jedzenie, nie muszę się starać. Biorę, idę do pracy, praca na mnie czeka. U Janka dzisiaj są takie czasy, że wyrzucę cię z pracy za... No po prostu, bo nie robisz, po prostu jesteś niechlujny, to, nie dbasz o pracę, o maszyny, o to. On idzie do drugiego. Nawet się nie zastanowi 5 minut. Tu go wyrzucam za 5 minut, idzie do drugiego. Więc za wszystko jest takie po prostu podane na tacy. Kiedyś tego nie było. I to powiedzenie się bardzo dobrze sprawdza, że złe czasy tworzyły silne jednostki.
Organizm ludzki to jest jak drzewo. Dzisiaj małe drzewko zasadzimy, to jest malutkie. Każdy wiatr w lewo, w prawo, wschód, zachód, północ, południe wygina się. Ale za 10 lat to drzewo będzie tak silne jak dom, że w żadną stronę się nie wygnie. Ale żeby to drzewo urosło, trzeba czasu.
Ja już swój organizm i głowę tak nauczyłem, że tylko delikatnie mi zadzwoni, a czasami i sam się budzę, ale zazwyczaj ten budzik w telefonie jest ustawiony, zadzwoni mi tylko raz, od razu wstaję na równe nogi, zakładam skarpetki, wszystko poukładane i dresik, pokręcę się, jakąś kofeinę delikatnie wypiję, nim dojdę do bramy, rozruszam się i idę, zasuwam. Ja się nie zastanawiam na tym, ja po prostu działam, pracuję jak zaprogramowana maszyna już od 13 lat i przede wszystkim w sporcie, jak i w biznesie, we wszystkim systematyczność.
Wiem dlaczego, nie wiem dlaczego zawsze matka krzyczała, idziesz do nauki czy nie, idziesz, weźmiesz się za naukę, a ja tylko sala treningowa, albo jakieś worki, albo siłownia, albo piłka, bieganie, coś tam po prostu takie związane wszystko coś ze sportem było. Nie wiem dlaczego.
Skoro ja potrafiłem, chłopak z malutkiej prowincji, dojść na samą górę, to oczywiście wy też możecie dojść. Skoro ja mogłem z malutkiej miejscowości, gdzie 1500 mieszkańców jest, całe miasteczko liczy i mogłem dojść na sam szczyt przez ileś tam lat, to wy też możecie, tylko kwestia chęci. Jeżeli masz chęci i uparty charakter, jeden rok, drugi, trzeci. Ja dopiero pierwsze wyniki miałem miałem 9 lat, jak zacząłem trenować. I w 99, no to czyli gdzieś tak koło 11-12 lat pierwsze wyniki przyszły, więc jest to wszystko możliwe dla każdego. Skoro ja mogłem, wy też możecie. Nie każdy może być Pudzianem, nie każdy może być Małyszem. Jest miejsce dla Małysza, jest miejsce dla Pudziana i jest miejsce dla przykładowego następnego Błachowicza.
Żeby do takiego czegoś dojść, to trzeba po prostu ciężko, ciężko pracować i wypracować sobie ten schemat, systematykę pracy. Czasami nie potrzeba aż tak ciężko trenować, ale systematycznie, codziennie, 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 codziennie.
Latami, aż organizm odda to.
Kto ma talent, jest oczywiście, że wyżej tam nade mną gdzieś, ale na 10 tysięcy ludzi być tym drugim, czy być tym trzecim, to już jest duży sukces. Wiadomo, że ktoś, kto ma talent i jest pracowity, będzie numerem 1. Ja mogę talentu nie mieć, ale będę bardzo pracowity, systematyczny, będę top 3, niech będę trzeci. Ja nie muszę być pierwszy, ale będąc trzecim na ileś tysięcy ludzi, to już jest naprawdę dobry sukces. Systematyka.
10 lat śmiano się ze mnie. 8 lat śmiano, szydzono ze mnie, do czego on się nadaje, nic z tego nie będzie, krzyżyk postawiono, a ja nie, a ja idę dalej. Uklękłem, podniosę się, idę dalej. Przegrałem, podniosę się, idę dalej. I 13 lat idę dalej.
Ten, kto coś ma, on nie potrzebuje poklasku. On potrzebuje ciszy. Ten, który nic nie ma, szuka splendoru. Czy ja potrzebuję pokazywać się, że ja jachtem pływam? Czy ja potrzebuję pokazywać się, że ja mam prywatny samolot? Czy coś innego? Że ja jestem w Dubaju? To jest dla mnie. Ja nie potrzebuję obnoszenia. To mi ma być dobrze. Czy to, że ja pokażę na social mediach, że ja płynę na jachcie, no to komuś ja dobrze zrobię? Nie.
Ja nie mam potrzeby pokazywania, obnoszenia się, że jestem gdziekolwiek gdzieś na wakacjach. Zniknąć mogę na tydzień i ja nie muszę tego pokazywać, bo ja nie mam potrzeby pokazywania się, że ja jeżdżę Ferrari, że ja jeżdżę Lamborghini, czy ja jeżdżę Mercedesem. Ja nie mam potrzeby obnoszenia się z tym, że wiesz co, ja leżę pod palmami.
Tak, ja już słyszałem.
Ja nie mam potrzeby pokazywania, obnoszenia się, że ja jestem na wakacjach.
Dla mnie nie ma czegoś takiego, no depresja czy coś. Jest słabszy dzień, no to zamiast 5 kilometrów zrobię 2.
Ale nie miałeś właśnie jakichś momentów zwątpienia, dobra, może by to odpuścić, rzucić?
Nawet jak nie miałem siły, to i tak trenowałem. Nie mogłem podnieść 150 kilo, to zająłem 60 kilo i machałem tym 60 kilo. Jeżeli nie miałem ochoty zrobić 5 kilometrów, bo coś ciężko mi szło, bo mi noga bolała, no to sobie na rowerek wsiadłem, zrobiłem 8, bo kostka mnie bolała, nie mogłem biegać. To sobie na rowerek wsiadłem. Jeżeli nie miałem ochoty na 5 kilometrów, zrobiłem 1,5, ale zrobiłem. Nie ma czegoś takiego, bo nie chce mi się.
Człowiek młody jest tak zwany komputer czysty, chłonny. To, co mu dasz, to on weźmie. Jest to wina rodziców. Na dzień dzisiejszy rodzice to, co się patrzy tak dookoła. Masz telefon, pobaw się. Nie, dziecko po prostu trzeba zaszczepić czymś, coś mu po prostu pokazać, no dać ten początek. To co dzieciakowi małemu pokaże, to on będzie to później wykonywał. No i ja tak miałem. Ja mówię na podstawie siebie. Ojciec mi pokazał coś, no i w tym kierunku sobie poszedłem. Ale to ojciec we mnie to zaszczepił. Pokazał mi pierwsze ruchy, gdzie jak tylko sięgam pamięcią, będąc małym chłopcem, ojciec mi pokazał, że to można. No i w tym kierunku sobie poszedłem. Byłem tak silny fizycznie, ale głowę miałem tak silną, że potrafiłem, nie wiem, kiedy ja wchodziłem na plac, to wszyscy z nim się nie wygra.
No dobra, czy ty byłeś najbardziej zmotywowany?
I <laughs> do dnia dzisiejszego coś takiego mam, że po prostu jak wchodzę, to wiem, że dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych.
Nie będziesz tym pierwszym, a ciężko będziesz pracował, nie masz tego talentu, to będziesz piąty, ale będąc na cały świat piątym, to i tak już jest duży, duży sukces. Ktoś, kto ma talent i ciężko będzie pracował, będzie numer 1. Ktoś, kto nie ma talentu, ale ciężko pracuje, będzie numer 5. To i tak jest bardzo duży sukces. Będąc piątym w Polsce na tyle milionów jest dobrze, a będąc piątym na świecie to też, więc nie ma rzeczy niemożliwych. I jak ja to zawsze mówię, samo się nic nie zrobi. Do roboty.